Dlaczego ta lampa świeci? Odpowiedź jest bardzo prosta. Posiada ona własne zasilanie. Wyglądem przypomina zwykłą lampę ledową. Jednak zachowuje się całkiem inaczej. Dane tej lampy to moc siedem watów, trzonek E dwadzieścia siedem, barwa ciepła trzy tysiące kelwinów, strumień świetlny pięćset sześćdziesiąt lumenów, kąt świecenia sto dwadzieścia stopni, czas rozświecania poniżej dwóch dziesiątych sekundy. Klasa energetyczna A plus. W opakowaniu oprócz lampy znajduje się też adapter. Normalnie po dotknięciu palcami gwintu ze stykiem lampa zaświeca. Ale cóż byłaby to za lampa, gdybyśmy musieli ją trzymać cały czas w ręce. Do tego, aby ta lampa świeciła cały czas bez naszej, bez naszego udziału, potrzebny jest adapter, który zwiera trzonek lampy. Są to, jest to blaszka, która po wkręceniu zwiera gwint ze stykiem. W środku, po zdjęciu plastikowej kopułki, znajdujemy płytkę z ledami oraz układ zasilania. Z tego, co tu widać, jest tam jakiś akumulatorek, ewentualnie superkondensator, choć nie widziałem takiego jeszcze, transformatorek i pewnie układ prostowniczy, układ Greca lub tym podobny.
Czas świecenia po naładowaniu to około czterech godzin. Ja sprawdzałem, to ta lampa świeciła mi pięć godzin pełną mocą, porównywalną z lampą z żarówką sześćdziesięciowatową. Po przyłączeniu do prądu normalnie możemy jej używać jako zwykłej lampy LEDowej. W razie potrzeby wykręcamy, zakładamy adapter i lampę możemy używać do innych celów, tam gdzie nie mamy prądu, na przykład na działce. Dziękuję za uwagę.